Wykonaj dodawanie, wyłącz całości, czy inaczej mówiąc, przedstaw liczbę w postaci liczby mieszanej. Są to ułamki, które mają ten sam mianownik, czyli dodajemy do siebie liczniki. trzy dodać pięć, mianownik spisujemy bez zmian. trzy dodać pięć to jest osiem i mianownik spisujemy. Jest to ułamek niewłaściwy, który możemy zamienić na liczbę mieszaną, czyli sprawdzamy, ile się zmieści siódemek w liczbie osiem. Czyli mamy siedem, już następna siódemka nam się nie zmieści, czyli zamieniamy na jedną całość. Zabieramy siedem kawałków, mamy osiem, czyli osiem odjąć siedem i zostaje nam jeden. To jest jedna siódma. cztery piąte plus osiem piątych, cztery dodać osiem, mianownik spisujemy, w liczniku wychodzi nam dwanaście, w mianowniku pięć. Jest to ułamek niewłaściwy, zamieniamy go na liczbę mieszaną, czyli sprawdzamy, się zmieści piątek w liczbie dwanaście. Czyli to będzie pięć, dziesięć i następna piątka już nam się nie zmieści, zatem będą to dwie całe. Skoro mamy, zabieramy dziesięć kawałków, mamy ich dwanaście, zostają nam dwie piąte. siedemnaście dziewiątych dodać dwanaście dziewiątych, siedemnaście dodać dwanaście, wykonamy działanie w pamięci, jest to dwadzieścia dziewięć dziewiątych, czyli możemy sprawdzić teraz, ile się zmieści dziewiątek w liczbie dwadzieścia dziewięć. Jest to ułamek niewłaściwy, zatem musimy go zamienić na liczbę mieszaną. Sprawdzamy dziewięć, osiemnaście, dwadzieścia siedem, czyli zmieszczą nam się trzy dziewiątki, które zabieramy z góry, czyli razem zabieramy dwadzieścia siedem kawałków, mamy ich dwadzieścia dziewięć, czyli zostaną nam dwa kawałki z dziewięciu.